No hej kochani, tu Aneta ze szkockich klimatów. To jest moje działki, mój allotment. To jest, nie ma nikogo, jestem pierwsza tutaj dzisiaj. Jest 4 stycznia, przed południe w Szkocji. Piękna pogoda, słoneczko świeci, jest cudownie i pomyślałam, że skoro jestem tutaj pierwsza, to pokażę Wam, <laughs> jak to mniej więcej wygląda. To są działki, to jest taki duży obszar i tutaj ludzie po prostu mają działki. One nie są jakoś specyficznie duże. Moja też nie jest wielka, chociaż chciałam mieć większą, jak pewnie pamiętacie, ale niestety no, jest zbyt dużo ludzi na liście. No i się nie załapałam, chociaż będę walczyć. <laughs> Tak to mniej więcej wygląda. Ja zwykle idę tamtędy, tam przy murku bardziej. Tam są zawsze owoce i zawsze coś tam dziabnę latem. <laughs> No i tak to wygląda. Niektórzy już są gotowi, ja totalnie jestem niegotowa. Moja działka pewnie jest zarośnięta. Nie byłam 3 miesiące. 3 miesiące. Także no, boję się. <laughs> Boję się tego, co tam zastanę. I zastanawiam się. O, widzę, że są ptaki. Wiecie co? Nie jest tak źle. Ja widzę już swoją działkę stąd. Nie jest tak źle. Zobaczymy, co tam się dzieje. To jest ta... Tam, o tam. <laughs> Także zobaczymy, co tam się dzieje. I dzisiaj nie będzie żadnej pracy. Jest zimno, jest mroźno, jest pięknie. Ale to nie jest dzień na pracę, to jest dzień na słoneczko, na święty spokój. Tutaj widzę, że się nic nie działo u tego pana. On chyba odszedł. Na tej działce, którą tutaj mieli ci państwo wcześniej, widzę, że jest posprzątane, czyli ta. I tyle. A u mnie? A u mnie jest tak. O, zapomniałam tutaj rzeczy. Jak to się stało w ogóle? Nie wiem, ktoś się próbował dostać do szopy? Nie. U mnie to wygląda tak. Wiatr był, krzesełko poszło. O, wszystko zamarznięte. Także tu się nic dziać nie będzie. No widzicie. Kapustę, zobaczcie. Ja ją zostawiłam, bo miałam przyjść, nie było mnie. A one sobie tutaj rosły. Tutaj widzę królik. Proszę bardzo. Dziura po króliku. Żeby nie było. Także no tak to mniej więcej wygląda.
Nic ciekawego. Widzę, że moje czarna porzeczka ma pączki. Good. <laughs> Bardzo dobrze. To jest lubczyk, wiadomo, teraz nic się z nim nie dzieje. Rabarbar też. O, ja tu wszystko zostawiłam. Zobaczcie, to wszystko tu